Alex Russo ma córkę. I choć na początku nie chciało mi się wierzyć w tę teorię, teraz, kiedy jest potwierdzona, to ma sens. Bo o kim innym miałaby być kontynuacja serialu Czarodzieje z Waverly Place, jak nie właśnie o córce Alex. Do internetu wyciekł bardzo ważny klip z drugiego sezonu serialu Czarodzieje z Waverly Place, nowy rozdział. Jest to fragment, w którym bardzo młodziutka Billy nazywa Alex mamą. W całej tej sytuacji obecny jest również Justin. Martwi się, żeby dziadek Billy nie dowiedział się o jej istnieniu, po czym rzucone zostaje zaklęcie i Alex oraz Justin zapominają o istnieniu Billy. Kilka spraw mi się tu nie skleja i uprzedzając komentarze, tak, wiem, że to jest serial Disney Channel, ale nie sądzę, żeby twórcy aż tak nie przemyśleli pewnych kwestii. Po pierwsze, czy Billy jest biologiczną córką Alex? Oczywiście może tak być, ale wtedy dziwna byłaby kwestia tego, że dzieci Justina również mają moce. Magia rodziny może przejść tylko na jedną osobę z rodzeństwa, więc jeżeli Alex wygrała turniej czarodziei, to właśnie jej dzieci powinny mieć moce. Nie do końca wiemy, co dzieje się, kiedy w rodzeństwie druga osoba również otrzyma nadprogramowe moce, czy te nadprogramowe moce też są dziedziczone, ale zakładając, że nie są, to dzieci Justina w takiej sytuacji mocy mieć nie powinny, a mają. Więc to prowadzi mnie do drugiego pomysłu, a co jeżeli Billy jest adoptowaną córką Alex? Wtedy po pierwsze jest możliwy jeden z najcudowniejszych scenariuszy, taki, że Alex i Mason pozostali razem. Jeżeli byłaby to córka biologiczna, no to mamy tutaj przeszkodę w postaci po prostu innego koloru skóry Billy. Ale w ten sposób Billy mogłaby być adoptowaną córką Alex i Masona, a tym dziadkiem, który nie może się dowiedzieć o jej istnieniu, no po pierwsze nie jest tata Alex, bo Jerry oczywiście nie jest złolem. Nie musiał to by być też ojciec Masona, no bo on też z tego co wiemy nie jest zły. Mógłby to być jeden z biologicznych dziadków. No, ten drugi sezon może być dużo ciekawszy niż pierwszy. Jego amerykańska premiera ma się odbyć tej jesieni, a kiedy zawędruje do Polski, prawdopodobnie znów dopiero na wiosnę.